W sakramencie chrztu zostaliśmy usynowieni. Staliśmy się dziećmi Ojca Niebieskiego. Jest to głębokie przekształcenie, czyli upodobnienie do Boga. To przekształcenie powinno nas coraz głębiej obejmować i powinno się przejawić w wytwarzaniu w sobie postaw synowskich względem Ojca. Dostaliśmy w darze Ducha Świętego, Ducha synostwa, jak powie święty Paweł, Ducha, który nam pozwala zwracać się do Ojca Abba Ojcze. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który może nam ułatwić wewnętrzne przekształcenie, aby pojawiły się w nas postawy dziecięce. Czym się charakteryzuje ta dziecięca postawa? Otóż dziecko przede wszystkim ufa swojemu ojcu. Wie, że ono jest małe, niewiele potrafi, natomiast ojciec jest potężny i wszystko może. Dlatego dziecko chętnie wyciągnie rękę, uchwyci się ojca, bo wie, że przy ojcu jest bezpieczne. Podobnie ma być w naszym odniesieniu do Boga. Powinniśmy również uwierzyć w Jego moc, w Jego przeogromną miłość i zdać sobie sprawę z naszej słabości. Z tego zestawienia naszej słabości i ogromu miłości Bożej powinna zrodzić się w nas postawa miłości, zaufania, poddania się Ojcu. Dobre dziecko, które ufa swojemu Ojcu, kieruje się Jego wolą. Jest posłuszne, bo zdaje sobie sprawę, że rodzice najlepiej wiedzą, co jest dobre. Nasza postawa dziecięca powinna się charakteryzować zdaniem się na wolę Bożą, głębokim zawierzeniem. Powinniśmy wierzyć, że Bóg chce naszego dobra, że chce zbawienia wszystkich, szczęścia całej ludzkości. Wola Boża nie jest jakimś Jego kaprysem, lecz wyrazem troski o nas. Stąd też możemy spokojnie oprzeć nasze życie na wypełnianiu woli Ojca. Bądź wola Twoja. Może to być naszym zawołaniem na co dzień. Kiedy dziecko sprawi przykrość rodzicom, ubolewa nad tym. Jest mu bardzo przykro. I taka też powinna być nasza postawa, jeśli czymś znieważamy naszego Ojca Niebieskiego. Jeśli Go kochamy, na widok naszego zła pojawi się żal i skrucha. Przez grzech możemy stać się podobni do syna marnotrawnego, któremu nie podobało się przebywać razem z ojcem. Nie chciał być już w domu rodzinnym. Poprosił o część majątku, która mu się należała, i opuścił dom.
Oddalił się od Ojca, który czekał na niego, bo go nadal kochał. Bóg podobny jest do ojca syna marnotrawnego, który czekał na powrót swojego dziecka. Taka bowiem jest miłość ojcowska. Bóg nie kocha za coś, lecz kocha dlatego, że jesteśmy Jego dziećmi. Bóg nas szanuje, kocha, nie zatrzymuje na siłę przy sobie. Jest Bogiem pełnym szacunku dla naszej wolności. Gotów jest zawsze przygarnąć, gdy do Niego się zwrócimy. Tak jest Bóg. Postawa dziecięca, nasza, względem Boga, powinna być postawą ciągłych powrotów. Najmniejszy nawet grzech powinien nas skłaniać do żalu. Jeśli Boga nazywamy Ojcem, musimy dążyć do tego, by ludzkość stała się jedną rodziną Jego dzieci. Uznanie Boga za Ojca wymaga, byśmy traktowali wszystkich ludzi jak braci i podchodzili do nich z miłością i życzliwością, bez wyniosłości, bez poniżania, pogardzania, byśmy troszczyli się o każdego. Konieczne jest traktowanie innych ludzi jako nam równych. Wszyscy mamy tę samą naturę, ludzką naturę i nie ma podstaw do tego, by się wywyższać ponad innych. Każdy jest inny.
Jednak.
Odrębność nie oznacza wyższości. Mogę powiedzieć, jestem inny, ale nie mogę mówić, że jestem lepszy lub gorszy od innych. Nie mogę mówić, że więcej znaczę lub mniej znaczę niż inni. Jesteśmy równi, a każdy ma tylko inne zdolności, przy pomocy których ma służyć Bogu i ludziom.